Cześć! Dzisiejszy flesz upłynie pod znakiem fantasy, bo porozmawiamy o łatce do Path of Exile 2 i przedwcześnie zapowiedzianym dodatku do nowego Assassin's Creed. To jednak tylko część newsów, więc zostańcie z nami, zaczynamy! Marvel Rivals przyciągnęło rekordową liczbę graczy na start pierwszego sezonu, ale fani nie są zgodni, czy zmiany balansu nie są przypadkiem zbyt małe. Po premierze Eternal Night Falls w Marvel Rivals przebywało ponad 644 tysiące graczy jednocześnie. Obecnie jest to czwarta najpopularniejsza gra na Steamie i drugi bestseller platformy. Niestety nie obyło się bez jednej kontrowersji. Twórcy zablokowali modowanie fanowskich skórek na PC-tach. Część graczy rozumie jednak twórców, bo gra zarabia tylko na skinach i mikropłatnościach. Niektórzy gracze narzekają jednak na zbyt skromne zmiany w balansie. Wskazują na przykład, że wzmocnienie Kapitana Ameryki niewiele mu pomaga, a Hela i Hawkeye nie zostali wystarczająco osłabieni. Wielu internautów stwierdziło jednak, że takie podejście jest lepsze od drastycznych zmian i ubijania najlepszych herosów. Zapytajcie graczy LoLa lub Helldivers 2 o brutalne nerfienie, a zobaczycie, co to trauma bonding. Dzięki Xbox Muzeum możemy zobaczyć jedną z najbardziej unikalnych edycji Xbox One S. To Gwent Edition, którą zrobiono z drewna. Na świecie są tylko 3 sztuki, a urządzenie należy regularnie konserwować. Dotychczasowy właściciel przekazał konsolę do Xbox Muzeum, o czym poinformował założyciel inicjatywy Filip Turczyński. Urządzenie zostało wykonane z drewna i brązu, a obok Sea of Thieves Edition modelu X jest jedyną drewnianą konsolą Microsoftu. Gwent Edition jest znacznie masywniejszy od oryginalnego urządzenia, a u góry znajduje się wieko do miejsca na kontrolery. Mimo że wypełniony gąbką wnętrze zasłania standardowy wylot wentylatora, to podobno nawet kilkugodzinne sesje grania nie przegrzewają konsoli. Urządzenie wymaga pastowania, bo jest z litego drewna, które lubi wysychać i się wypaczać, a z drugiej strony może złapać wilgoć. Warto dodać, że Xbox ten był nagrodą w konkursie organizowanym niegdyś przez Redów. Nie wiadomo, co stało się z pozostałymi dwoma egzemplarzami, ale maszyna przetrwała dłużej niż gwint, którego rozwój został wstrzymany w 2023 roku. Szykowane jest jednak fizyczne wydanie gry, które dobrze prezentowałoby się obok drewnianej konsoli. The First Berserker Khazan otrzyma wkrótce wersję demo. Koreańskie RPG akcji sprawdzimy już w czwartek 16 stycznia o 16 polskiego czasu. Demo nie będzie w żaden sposób ograniczone czasowo i każdy zainteresowany będzie mógł je testować aż do premiery gry. Gracze wcielą się tu w Khazana, legendarnego wojownika niesłusznie oskarżonego o zdradę i wygnanego w zaśnieżone góry. Gwoli przypomnienia, w tym action RPG znajdziemy elementy Souls-like'a, slashera i efekciarskie starcia z bossami. Produkcję napędza Unreal Engine, bo jakżeby inaczej, a na ekranie zobaczymy komiksowe modele postaci na tle realistycznych tekstur lokacji. Pełna wersja The First Berserker zadebiutuje 27 marca na PC-tach, nowych Xboxach oraz PlayStation 5. Wersja standardowa będzie kosztować 260 zł, a Deluxe 300 i w zamian pozwoli Wam zagrać 3 dni wcześniej. Path of Exile 2 otrzyma niedługo aktualizację 0.1.1. O patchu opowiedział dyrektor gry Jonathan Rogers i wygląda na to, że szykują się spore zmiany, zwłaszcza w endgame'ie. Rogers zapowiedział ogólne zrebalansowanie map, przez co staną się bardziej nagradzające. Otrzymamy też 4 nowe wieże, a do tego dojdzie zwiększona częstotliwość występowania bossów oraz nowy tablet umożliwiający dodawanie ich do okolicznych mapek. Łatka poprawi też umiejscowienie cytadeli na mapie Atlasu i sprawi, że po wejściu w interakcję ze Strongboxem potwory będą się szybciej pojawiać. Studio udoskonali efekty wizualne wielu wrogich ataków, przez co wyraźniej zauważymy, kiedy i czego unikać. Poprawione zostaną też unikatowe przedmioty, a podczas walki z bossem Arbiter of Ash będziemy mogli się sześciokrotnie odrodzić. No i wreszcie gracze konsolowi dostaną loot filter, więc nie będą poszkodowani względem komputerów. No nie aż tak bardzo, bo na PC-tach można od niedawna odpalić fanowski filter Blade, znany dotąd z pierwszego PoE. Patch wprowadzi również wiele mniejszych poprawek, jak usprawnione systemy ligowe, lepszy balans bossów czy szybsze ładowanie mapy. Szczegółową listę zmian poznamy wkrótce.
Maps, but in reality the rate was much lower due to some maps.
Opóźnienie Assassin's Creed Shadows zbiegło się z przypadkowym ujawnieniem DLC zatytułowanym Claws of Awaji. Informacja na temat dodatku została usunięta z opisu gry na Steamie, ale w internecie nic nie ginie. W zaginionym fragmencie mogliśmy przeczytać, że w Claws of Awaji otrzymamy dodatkową misję i udamy się do nowego regionu. DLC ma też zaoferować 10 godzin dodatkowej zawartości oraz nowe typy broni, umiejętności i ekwipunek. Nie wiemy, dlaczego wydawca usunął te informacje po zaledwie 12 godzinach. Być może ma to związek z przesunięciem premiery. Ubisoft odniósł się do tych doniesień na Discordzie Assassin's Creed, ale nie spodziewajcie się rewelacji. Wspomniano jedynie, że twórcy wkrótce będą mogli podać więcej informacji i że DLC ma zostać udostępnione wszystkim, którzy zamówią Assassin's Creed Shadows przed premierą.
Learn from each other, Yasuke.
Firma CI Games i Studio Hexworks nie powiedziały jeszcze ostatniego słowa w kwestii Lords of the Fallen. Ogłoszono plany dalszego rozwoju Souls-like'a, który o pozytywne opinie na Steamie musiał powalczyć solidnymi aktualizacjami. Wiceprezes do spraw rozwoju CI Games ujawnił inwestorom, że w najbliższych miesiącach planowana jest dalsza maksymalizacja sprzedaży Lords of the Fallen zgodnie ze strategicznymi wyprzedażami. Możemy też liczyć na ciągłe wydawanie znaczących aktualizacji do wersji 2.0 w odpowiedzi na opinie graczy i zewnętrzne testy użytkowników. Dyrektor marketingu odpowiedział, że wydawanie dużych update'ów przynosi owoce. Firma dalej chce w ten sposób zwiększać sentyment graczy do franczyzy przed wydaniem projektu 3, czyli sequela Lords of the Fallen. Co ciekawe, dyrektor marketingu stwierdził również, że nie będą włączać żadnych programów społecznych lub politycznych do swoich gier, bo wiąże się to z niezadowoleniem graczy i wysokim ryzykiem niepowodzenia komercyjnego. To na pewno bardzo ważny aspekt rozwoju Souls-like'ów.
Ascend to Orion.
My.
The Blood of Dawnwalker, czyli polskie RPG od weteranów Wiedźmina 3 i Cyberpunka 2077, dostało nowy teaser. Rebel Wolves przypomniało też, że już niebawem ujawni więcej konkretów. Teaser pokazuje kilka całkiem klimatycznych kadrów. Możemy zobaczyć nie tylko fragment podniszczonej świątyni, ale i złowieszczą, przypominającą wampira istotę. Tych kilka ujęć dostarcza nam pewnej namiastki tego, jaką atmosferę zaserwuje The Blood of Dawnwalker. Nic nie sugeruję, ale w końcu tę polską grę ma wydać ta sama firma co Dark Soulsy, a zostawiając przypuszczenia na boku, dziś wieczorem odbędzie się większa prezentacja. Twórcy mają nam zaprezentować rozgrywkę oraz powiedzieć więcej o wampirach. Pokaz odbędzie się dziś o 22 na Twitchu i trzeba przyznać, że jesteśmy bardzo ciekawi, co z tego wyjdzie. W końcu to twórcy, którzy RPG akcji mają we krwi. Neverwinter Nights Enhanced Edition otrzymało nową, oficjalną aktualizację w pełni przygotowaną przez zagorzałych fanów. Łatka zawiera ponad 100 zmian. Grupa moderów opracowała łatkę dla osobistej przyjemności i z dobrej woli względem współgraczy, a Beamdog oficjalnie włączył update do gry. Zmiany w dużej mierze są nastawione na aspekt multiplayerowy, ale singlowi gracze też znajdą coś dla siebie. Między innymi znacząco ulepszono kod sieciowy i wydajność gry. Zapewniono też wsparcie dla multisamplingu i filtrowania anizotropowego oraz ulepszono kompilator skryptów z wydania open source. Fani usprawnili też główną atrakcję gry, czyli edytor Aurora. Możliwe więc, że czekają nas w przyszłości jeszcze ciekawsze mody i kampanie, a że to gra, która dokładnie w tym celu została stworzona, to cóż, trzeba przyznać, że po ponad 20 latach wciąż spełnia swoje zadanie. I to tyle na dziś. Wiedzieliście, że dziś jest dzień sprzątania biurka? Moje by mi na pewno bardzo podziękowało za świętowanie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia!